Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 1 Retro Simsy. Emma sobie smacznie śpi. No i na dzień dobry tak myślałem sobie, żeby, słuchajcie, polecieć w sumie do Abracadabrowa. Może kolejne zaklęcie by wypadało odkryć. No i też koniecznie trzeba kupić kościelę dzisiaj, ale zanim to wszystko, to chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim wspierającym, którzy się właśnie teraz wyświetlają na ekranie. Dziękuję, że jesteście i że wspieracie. Czemu ty żeś wstała już? No to ciekawe, dobrze, weź prysznic. Weź prysznic, moja droga. No i co? Zjemy sobie śniadanko. Czekajcie, a ta kościlda, ona będzie w magicznych rzeczach. 4000. No i teraz pytanie, czy ją gdzieś tutaj dać? Tu... Aha, bo ona nie może być nawet... Nie, no może być w środku. Tylko że mamy za mało to pomieszczonko nasze. To damy ją tak tu, o. Czy może... Czy może gdzie? Nie wiem, gdzie ją umieścić, wiecie? Niby tu jest miejsce, ale tego miejsca jest za mało. Bo ona potrzebuje mieć takie wyjście swobodne, że tak powiem. A może tu? O! Zobacz. Dobra, zapukaj. Aha, ty się najpierw musisz wykąpać. No przecież, pani droga, i śniadanko sobie zrobić. I może zaprosimy tego twojego czara.
Mm.
To czekaj, zanim zapukasz, weź go zawołaj. Może on jeszcze nie jest w pracy, co? O, fajnie, skorzystaj. Tylko że on się będzie denerwował, bo ja nic do jedzenia nie mam. No gdzie ty leziesz? Przytul. A nie możesz go... Czekajcie, spróbujmy. Cmoknij go w policzek. O. Uda się?
Oh, voila. Mm.
Ale w policzek miało być, a nie w usteczka. Tak chciałem tylko powiedzieć, no ale dobrze. Łaskotanie. Dobra, przytul go. Słuchajcie, zrobimy wszystkie opcje po prostu po kolei. Rozmawiaj o magii i o zainteresowaniach. No nie możemy go pocałować, bo... Znaczy łagodnie możemy, o. I to jest jedyne, co nas stać.
Hey. Oh. Tremlo Madrid.
65, no.
<gasps> Oh, it's down a lot. It go down to one. Mm.
O, bo, no tak, bo on jest głodny.
Chodź. No.
Oshibana, it's a guadanana it's
Bidulek po prostu nie zjadł niczego w domu.
Ta, sto wala.
Dobra, przytul go. Weź go w ramiona. Tańcz! O!
The
Mhm. Czyli tutaj, kurde, on jest po prostu oporny jak oni wszyscy. Dobra, zapukaj do kościldy i jedź. No nie bój się, nie bój się, jest magiczna tak samo jak ty.
Susu.
Dobra, i moja droga, lecisz z koksem. Ona wie, co ma robić. Także mamy naszą panią sprzątającą, nie musimy wynajmować nikogo. O, widzicie, ona już w prysznicu. A ty co z tym flamingiem mi tu ćwiczysz? A czekaj, czekaj, gdzie ty? A bo ten kurczak tu jeszcze, o, to on tak śmierdział, ja go nie widziałem, Boże. Kochana jesteś. O, i gazety nam... A czemu ty przynosisz to na stół? Weź to wyrzuć. Czy to już? A ten wiechć? No wiesz co? Ja chyba muszę tobą zamienić słówko, moja droga. 90 na 65. Teraz by się przydało zaklęcie miłości. Gdzie mamy to zaklęcie tutaj? Nie, mamy tych przyjaciół. Które to było na miłość? My musimy to zrobić. I musimy w niego walnąć ciosem miłości. Tylko ona musi wrócić z pracy najpierw. Koniecznie. No bez awansu, bo to na razie nie ma jak. Dobra, chodź. Dobra, wyłącz to. Zapukaj znowu do niej. I czekajcie, przyjrzyj zaklęcia, szybko.
Aha, Madrid.
Które to było? Na miłość.
Madrid. Yeah.
Cios miłości. Pył chochlików, smocze łzy i miód. Pokaż mi to. No nie mamy pyłu chochlików, nie mamy smoczych łez, ani miodu. Nie mamy niczego, tak naprawdę. No cóż, dobrze. Ona to sobie ogarnie wszystko, a my idziemy spać. Tylko tyle? Tylko dwa talerze żeś ogarnęła, babo! Kościldo, ty!
Tylko wiecie co, ja się boję, że jak ja mu walnę ten cios miłości... Znowu ty. Dobra, już dzwonię na hyclownię.
Go. Oh, Walakan.
A spróbujmy tego dżina. Bo nie próbowaliśmy. Czemu mam? Aha, bo hycel. Pieniądze czym? Jezus! Pieniądze.
Darling.
Ryzyko.
Babas now.
Bo miłości się boję.
Williams, no?
Nie, tego nie będę Ile? Idź spać. Już to możemy chyba skasować. Nie można? Co mi tu gadasz? Ale cheat. Nie, to jest wredny dżin, nie będzie... Absolutnie, 3000 będę płacił, nie ma mowy, ja ciężko tu dorabiam i pracuję. Widzicie, on w ogóle nas nie lubi teraz. Widzicie, co się dzieje? On za każdym razem robi nam coś złego. Raz mu flamingi wyszły ostatnio w odcinku. Żenada. Żenada. Dobra. Skorzystaj. Weź prysznic, zjedz śniadanie.
Oh, yum.
No, praca to poczeka chwilkę. Bo my potrzebujemy wskoczyć. Tam były co? Smocze łzy. Ja już nie pamiętam, co było dalej, ale u ciebie możemy kupić. Smocze łzy. Miód i coś tam jeszcze, ale chodź. Aha.
Oh, Tree Huab.
Chciałem, żebyś trochę zarobiła, wiesz? Pokaż mi to, ile mamy. No, trzeba trochę zarobić.
Hul Abadi Solom.
Idziesz, chodź.
Target. Munch.
No, po 15 zarabia to prawie nic.
Lefta Estewa. Stalo.
Serio po 15? Dlaczego po 15 tylko?
Oh, Stolen.
Przecież tyle osób... No to nie, oni nie oglądają jej, oni po prostu sobie stoją.
Etumwatu Abadi.
No i już jest w stanie po prostu do wymiany. Do domu. Ja pierkur, patrzcie na nią, no przecież to jest dramat. No nie pójdziesz do pracy, bo jesteś w stanie opłakanym. Telefonu nie odbieramy.
Nie, nie ma telefonu. Bardzo mi przykro, nie teraz. Nie no, te pokazy sztuczek to jest po prostu straszne, strasznie obciążające i strasznie wyciskające z nas całą energię.
Hey, hey.
Gdzie to było? Tu pył chochlików, smocze łzy i miód. Dobra, zbieraj na razie.
Yeah. Ah, super.
Nie, pszczeli wosk nam się może przydać. Dodaj do wyposażenia miód, dodaj do wyposażenia pszczeli wosk. Okej. I pył chochlików. A pył chochlików był u naszej wróżki? Czy ja dobrze pamiętam? Kup. O, pył chochlików. Chyba, że możemy dostać od niej pył chochlików. Wymieniaj się, co byś chciała? Na przykład.
Well,
Ten miód? No daj tą koniczynę, niech będzie, już weźmy.
Iratoi.
Bo może nam się kiedyś przydać. Porozmawiaj.
Irabatai.
Ibasulu grab it like.
Kali jest naprawdę w bardzo podobnym nastroju.
Hey, Grabadine?
Aha, a Kali to jesteś ty. Chodź.
Oh, my.
Yarubati.
Dobra, poznajmy ją troszkę. To jest śmieszek, rozumiem, tak? Nie, to my nie będziemy naszego czaru wykorzystywać na nią. My jej nie znamy. Ale troszkę się polubicie chociaż.
Irabatai.
No nie wiem, czy się udało.
Ah, pura dude.
Wydało mi się, że poprosiłem cię o poprawienie humoru, a może się źle zrozumiałyśmy. Aha.
Puda.
No w ogóle w tej piżamie, nie?
Miao. Evi Anar.
Czy teraz?
Ah.
Znaczy oni chyba może oni chcą ode mnie jakiegoś zaklęcia, żebym rzucił.
It's a crond the bottom on one. Sto wala too. Oh, one not twarasta. Ekubada. Mm-hmm.
Bo nasza Simka też wygląda już bardzo w opłakanym stanie i nikt się tym nie przejmuje.
Yeah.
Zire.
No! Pióro Pegaza! No dobra, to czyli to nie tu. Pyłcho, ale mi się wydawało, że u niej możemy... To może nie u niej. A czekaj, jest tu Tot? Jest. No nie.
Hubli.
My dostaliśmy od kogoś ten pył chochlików, chyba tak mi się kojarzy. Teraz ja czasu, ale czy możesz dostarczyć obiekt o nazwie Smocza Łuska mojemu klientowi imieniu Brad? Czekajcie, to nie jest któryś z... Brad Szmer. On tu gdzieś jest. Tu jesteś. Pewnie, że mu dostarczę. Chodź. Konfetti klauna. Nie, dobra. Ale pył chochlików... Słuchajcie, skąd ja to wyczesnąłem ostatnio? Bo teraz nie pamiętam. No nie od wampirzycy na pewno. Jezu, twój stan jest dramatyczny. Idź się troszkę wykąp. W sensie prześpij, bo się wykąpałaś. No ale my musimy do pracy pojechać, bo przecież no skąd my zarobimy hajs? No nie zarobimy, bo ona musi cały czas, cały czas musi tyrać. Pościel łóżko, zjedz śniadanie.
Ooh, yum.
Dobra, usiądź, włącz sobie. <clears throat> Mnie się wydaje, że my pył chochlików dostaliśmy od wróżki. Ostatnio. Skorzystaj, przebierz się w codzienne. Polecimy jeszcze raz, bo może zrobimy zadanie, wiecie? Jedź. Chodź, pogadamy sobie z tobą. Porozmawiaj. Tak mi się wydaje.
Ipsa wooded tab inatu.
No nie, no tego to się nie da tak łatwo wygrać. Choć nie, a nie, to są tylko te, dobra.
Link. Oh, is blue banana.
Mnie się wydaje, że ten pył chochlików właśnie był za jakieś zadanie. Nie pozdrawiaj nikogo. Dobra. Chodź. To nie było jakieś zbyt wymagające. Pióro Pegaza. Nie potrzebuję piór... Jezu, znowu te obłoki. No dostanę szału z tymi obłokami.
No niech się upora z tym troszkę. Dobra, wróćmy do niej. A znowu pióro Pegaza. Nie. Kurczę, od kogo były te... A w ogóle kup tą ślinę lamy przy okazji. Jak już tu jesteśmy. Dobra, pogadaj z nim. Co on by chciał? Rzadki składnik. Dobra, taka czerwonowłosa. Czy to jesteś ty, Madison? Poczekaj. Tak mi się wydaje, że to możesz być ty.
Can't water.
Dao, Himora Techi. Kukumalau Hokumi.
Oh, Fred my don't count.
Nie, to nie jesteś ty? A mamy tu jakąś inną czerwonowłosą damę? Tu jest Madeline jeszcze, ale ona też jakby nie bardzo chyba z przedmiotem. Czekajcie, pozdrów. A Madeline, poczekaj, poczekaj, gdzie ty już biegniesz? Nie. Czekaj, komu ja to miałem dać? To, poczekaj, chodź tu.
Eva sort of the ground.
Madison! Aha, ja mam jej poprawić humor! Oh my god! No to przepraszam, to źle się zrozumieliśmy.
This oh, it's not it go down to one second down.
Um.
She.
Hack.
What is welcome was the I what
No dobra, spróbujmy. Chociaż nasza energia to jest dramat.
Not don't. Was hello.
Um. Kalama.
Oh.
Um.
Oh,
Hack.
Dobra, spróbujmy. Czy to już będzie wystarczające? Tak. Lodowe szkło. No to to też nie jest to dobrze. Do domu. O! Czar! Siema. Jezu, ona jest w takim złym stanie. Wyłącz to. Tylko że ty, moja droga, no niestety, ale musisz do pracy iść. No nie, nawet jak się chwilę przekimasz, to ci... Jezu, a tych gazet to tutaj jest już... Przepraszam, co tu? Wyjazd mi z tym. No, <clears throat> no to niestety, ale... Dobra, jedź. Nie, dramat, komfort, rozrywka, nic. Z nimi trzeba było też go zaprosić. Patrzcie, bo ja próbuję tutaj... Skąd ja miałem ten pył chochlików? Kurcze, blade, pieczone.
W sensie, na pewno skądś to miałem. Weź to w ogóle wywal już. Idź spać. Mnie się wydaje, że dostałem to od wróżki chyba. Wiecie? Że to ona chyba mi dała.
Yo!
Skorzystaj prysznic, śniadanko. Proszę, masz całą kolejkę, co narzekasz? Podnieś słuchawkę! Wygraliśmy tysiaka, proszę powiedz tak.
Gomalabsna? Fofnaken.
No. Ponieważ jesteś zimą, twój dom powinien zostać pomalowany w zimowe kolory, aby twoje życie toczyło się w pełnej harmonii. A idź. Zawołamy czara i podasz śniadanie.
Gomal. Fosnanen.
No poczekaj, jak on przylezie.
Was no?
No już.
Oh, Vasna.
Ah.
Dobrze, chodźcie jeść. Śniadanko jest bardzo ważne.
Oh, stone and one is a cron the bottom on one.
Jezus, ona wali minusy w jakiś... Czyś ty zwariowała z tym?
Oh, Fred my stone cow is a blue fanano.
To też pozmywaj. Poczekamy na niego. Tańcz. Powoli.
Me talons.
Zatańczysz z nim w łazience? Kurde! No przestań!
Hey.
Naprawdę?
Ah. Ah.
Rad fanont sto.
Nie, jestem załamany.
Qui, qui. Pif ha ha. Nalawau.
Foi, foi. Is the back one?
Anam umblastamara.
Is a duet was nene.
Mara knock knock, oh oh peep. Yella butar.
Hey.
Nie no, dramat.
Fugatsna.
Czekaj, napełnimy ci rozrywkę. Albo ona nie ogląda. Nie, ona nie ogląda. Dobra, wstawaj. Do pracy.
Yeah.
Bez rozrywki, bez niczego. Jezu, i jeszcze straciliśmy... Ja nie wierzę w to. Moi drodzy, kończymy ten odcinek. Jestem załamany. Lowki, kiski, besowski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Tak więc, no trzymajcie się, cześć, no i papa, do następnego.